Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej lekcji, na której opowiem Wam, jak wygląda proces wytwarzania oprogramowania. Jest to jedna z kluczowych rzeczy, jaką musicie poznać, żeby lepiej zrozumieć w ogóle świat I T oraz to, gdzie wykorzystywane są odpowiednie specjalizacje i czym się zajmują. Także zacznijmy od samego początku, a mianowicie pierwszym krokiem zawsze jest pomysł, czyli Wasz klient lub menadżer lub ktokolwiek inny, kto tak naprawdę wykłada pieniądze na dany produkt, przychodzi z pomysłem, czyli chciałbym napisać taką aplikację lub chciałbym do istniejącej aplikacji dodać taką funkcjonalność, aby moi klienci byli zadowoleni albo moi klienci tego oczekują. Czyli ten pomysł to jest ten pierwsze takie ziarenko, od którego zaczyna się cała dalsza operacja. Następnie w kolejnym kroku mamy analityka biznesowego, czyli osobę, która zajmuje się przygotowaniem i zebraniem tych wymagań biznesowych, czyli tego, jak dana aplikacja ma się faktycznie zachowywać od klienta. Jest to bardzo kluczowy element, ponieważ często klient nie zdaje sobie sprawy z wielu mm, przypadków, które chciałby obsłużyć, tak? On ma pewien taki górnolotny pomysł. Natomiast to jest właśnie rola biznes, analityka biznesowego, żeby ten pomysł przerodzić na konkretne tak zwane user stories, czyli konkretne małe funkcjonalności, które zostaną potem zaimplementowane. Ważna rola jest dlatego, iż klient ma zawsze bardzo dużo pomysłów. Klient chciałby wszystko zrobić, a niestety, jak wiemy, wszystko kosztuje w I T i to nie mało, dlatego analityk biznesowy musi z, tych, z tego morza wymagań, z tego morza chciałbym, byłoby fajnie, wybrać tylko to, co jest faktycznie najważniejsze i to, co będzie zespół w stanie zrealizować w jakimś rozsądnym okresie czasu. Dlatego właśnie biznes, e, analitycy e, są na pierwszym kroku tego łańcucha, ponieważ przygotowują z klientem w ogóle bazę do działania dalszego zespołu. Kolejny element łańcucha to U X i U I deweloperzy. Są to osoby, które zajmują się przygotowaniem szaty graficznej, ale również tego, jak dany interfejs się zachowuje. Wyobraźcie sobie, że piszecie aplikację mobilną albo jakąkolwiek aplikację internetową, czyli stronę internetową, to możecie tutaj podzielić tą pracę na dwa etapy.
Pierwsza, ta najważniejsza, to przygotowanie, jak dana aplikacja powinna się zachowywać od strony właśnie użytkownika. Czyli co użytkownik może zrobić, w co może kliknąć, jak dane elementy wyświetlają się na stronie. Wszystko to, co sprawi, że użytkownik będzie zadowolony z tej nowej funkcjonalności oraz to, co spowoduje, że użytkownik będzie chciał wracać do tej aplikacji. Na pewno macie jakieś przykłady w głowie, aplikacje, których, które lubicie, z których bardzo przyjemnie Wam się korzysta, łatwo, nie macie nigdy problemu, żeby cokolwiek znaleźć, ale również są takie aplikacje, które instalujecie albo wchodzicie na daną stronę internetową i nie macie kompletnie pojęcia, co zrobić, ponieważ jest to dla Was niejasne. I tutaj właśnie to jest ta rola U X designera, U X dewelopera różnie jest określana, czyli osoby, która zajmuje się ułożeniem tego od strony takiej user-friendly, czyli przyjaznej dla użytkownika. To wszystko realizuje się oczywiście na bazie założeń biznesowych przygotowanych przez analityka biznesowego razem z klientem. Oczywiście tutaj U X, taki U X developer, U X designer również może brać udział w rozmowach z klientem czy z analitykiem biznesowym i po prostu tutaj jest ta kooperacja dosyć mocna na samym początku. W momencie, gdy przygotowuje się takie makiety, czyli rozpisuje się, jak dana funkcjonalność powinna się zachowywać, można to robić na, różnego, na, na wiele różnych sposobów oczywiście. Na początku ręcznie, czyli można sobie po prostu narysować konkretne widoki, tak oczywiście bardzo, e, ale to bardzo ogólnie, nie mówimy tutaj kompletnie o szacie graficznej jakiejś, tylko o prostych zachowaniach. Co się dzieje, gdy wybiorę taki przycisk, kliknę go, co dalej zobaczy użytkownik i tak dalej. Zobaczycie tutaj za chwilę na screenie, jak coś takiego wygląda w praktyce. To są takie bardzo proste rysunki, które albo nakładki, albo powycinane po prostu kawałki papieru, które nakłada się na aplikację, na taki po prostu szablon telefonu, dzięki czemu taki U X designer jest w stanie sobie to wszystko projektować, a dodatkowo jest w stanie to od razu dysku-, dyskutować to rozwiązanie z biznes analitykiem, czy na przykład z klientem. W momencie, gdy ma się już taką pi-, koncepcję, która powiedzmy jest jakoś tam ułożona, można te wszystkie szablony przenieść do, em, takiej makiety interaktywnej. Do tego służą też różnego rodzaju narzędzia. Tutaj wyświetlam Wam się teraz linki do nich, możecie sobie poczytać albo zobaczyć, jak one faktycznie funkcjonują. Dzięki tym makietom interaktywnym wszystko to, co do tej pory było na papierze, przekłada się właśnie do komputera, dzięki czemu jesteście w stanie zasymulować każdą akcję i wyświetlić odpowiedni potem na przykład obrazek i tak dalej. Takie makiety interaktywne również można udostępniać klientowi, dzięki czemu jesteście w stanie na bieżąco dyskutować, Czy faktycznie to jest to, co sobie oczekuje klient, czy z czymś się powiedzmy tutaj nie zgadza albo coś jest niezgodne z wymaganiami tymi biznesowymi. Dodatkowo takie makiety interaktywne można testować już z faktycznymi końcowymi użytkownikami. Jeżeli macie jakąś grupę użytkowników końcowych, którym sprzedajecie wasze oprogramowanie albo udostępniacie, to na pewno znajdą się osoby, które chciałyby wziąć udział w takiego rodzaju badaniach. I te osoby za na przykład niewielką opłatą albo za jakiś prezent, albo za jakiś bonus, że dostaną dostęp do aplikacji, na przykład taniej albo na jakiś okres czasu, bardzo chętnie powiedzą Wam, przejdą tą ścieżkę i powiedzą Wam, co o tym sądzą, co według nich jest nieczytelne, co jest czytelne, dzięki czemu taki U X designer jest w stanie przygotować sobie, zebrać tak zwany feedback, czyli zebrać opinie użytkowników i dopracować jeszcze bardziej ten interfejs, dzięki czemu nie będziecie potem, jak już zaimplementujecie ten interfejs, zaskoczeni, że czegoś brakuje albo coś nie działa poprawnie i tak dalej. Natomiast cały czas mówimy tutaj o interfejsie, który nie ma jeszcze tej szaty graficznej. On jest taki bardzo surowy, bardzo prosty, nastawiony tylko i wyłącznie na użyteczność. I w kolejnym kroku wchodzi nam U X, Um, czy przepraszam, U I designer, czyli tak naprawdę grafik, czyli osoba, która zajmuje się przygotowaniem już szaty graficznej do tego waszego projektu, do tego, do tego waszego konceptu. Oczywiście może to być ta sama osoba, co U X designer, albo osobny zespół, nie ma tu kompletnie znaczenia, natomiast teraz przygotowuje się właśnie te grafiki, czyli zmienia się ten taki surowy interfejs użytkownika na coś znacznie bardziej przyjaznego, już dostosowanego pod markę na przykład klienta, czy wszystko zależy oczywiście z kim pracujecie i jaką aplikację tworzycie, natomiast już nadaje się tutaj ten ostateczny um, szablon graficzny. I tak kończymy kolejną partię, kolejny krok w naszym całym procesie i teraz przechodzimy już do tej części bardziej technicznej. I w pierwszej kolejności mamy architektów albo zespół deweloperski, który w ogóle musi poznać, czym jest dany projekt, jakie ma wymagania, co chcielibyśmy zrobić, ale już od strony bardziej technicznej. Oczywiście, jeżeli zespół jest dobrze zbudowany i cały proces w firmie jest wdrożony na wysokim poziomie, to programista albo jakiś architekt już wcześniej dołącza do tego, do tego całego procesu i uczestniczy w budowaniu e, tego interfejsu użytkownika, tych, tych testach, po to, aby lepiej zrozumieć, co będzie musiał potem zaimplementować jako już oczywiście programista, natomiast dzięki temu będzie w stanie dobrze zrozumieć wymogi klienta. Czyli również jeżeli jest taka szansa, to pozna klienta, więc ta współpraca znacznie lepiej się tutaj zacieśni i będzie w stanie do, ten lepszy produkt wytworzy. Więc jeżeli mamy już dostosowaną to mniej więcej koncepcję tego, co chcielibyśmy zaprezentować naszym klientom, jak to powinno działać, to tutaj wchodzi nam właśnie ta część programistyczna już, czyli zaczynamy analizować to pod kon- konkretnym kątem, jakie funkcjonalności, jakie a tutaj narzędzia możemy wykorzystać, jaki język programowania, jeżeli chodzi o aplikacje, jakie technologie, no bo to jeżeli mamy aplikację mobilną, to będą inne technologie niż aplikacja webowa, czy potrzebujemy stronę serwerową. Tutaj nie da się dać jasnego, jasnych wytycznych, że robi się to, to i to po kolei, ponieważ wszystko zależy od tego, co chcemy osiągnąć, jaki produkt przygotowujemy. Możemy sobie oczywiście tutaj rozważyć dla przykładu, żebyście lepiej zwizualizowali sobie, o co chodzi, a prostą na przykład aplikację mobilną, która dostępna jest na dwie platformy, na iPhone'a oraz na Androida, która zapisuje dane gdzieś na, do aplikacji serwerowej, a ta przechowuje je w bazie danych. Więc w takim przypadku, gdy mamy już dopracowane te zachowania użytkownika, czyli wiemy, jak ta aplikacja powinna działać, to możemy zacząć projektować tą stronę techniczną, czyli wiemy, że musimy zaimplementować aplik- dwie aplikacje mobilne, na przykład natywne, czyli wybieramy język dedykowany dla Androida, de- drugi język dedykowany dla I O, dla Mac, iOS-a, przepraszam, czyli iPhone'a i dodatkowo jakąś aplikację serwerową, czyli możemy wybrać, nie wiem, język C Sharp, Java, Go, e, Node i tak dalej. Nie ma tu kompletnie znaczenia, natomiast już jako zespół wybieramy konkretne technologie. Jak się to przeważnie robi? Zazwyczaj w firmach są zespoły, które specjalizują się w konkretnych technologiach. Jeden programista, nawet jeżeli pracuje jako full stack developer, czyli osoba, która zna kilka technologii, to zawsze firmy mają swoje wybrane technologie, w których są najlepsze, w których znają najlepsze praktyki i tak dalej. Więc jeżeli jest firma, która głównie zajmuje się na przykład oprogramowaniem w dotnecie, czyli w C Sharpie, no to przeważnie te aplikacje backendowe właśnie powstają w C Sharpie. Tak samo jest z chmurami obliczeniowymi, czyli firmy specjalizują się w chmurze A W S Amazona, albo Google Cloud, albo Microsoftu, Azure. Także pod tym kątem wybieramy te technologie, te, które znamy najlepiej, a zarazem są najprostsze do użycia i najszybciej będziemy w stanie ten efekt końcowy osiągnąć. Dodatkowo, jeżeli To oprócz tego, że analizujemy to, jakie platformy musimy wspierać, to analizujemy również, jakie obciążenie tego systemu jest zakładane. Jeżeli piszemy prostą aplikację mobilną, która nie ma jeszcze użytkowników i dopiero wchodzi na rynek, no to oczywiście nie musimy brać pod uwagę, że musimy obsłużyć na przykład milion klientów, tak? Więc te rozwiązania mogą być dużo prostsze, dużo tańsze i dużo szybsze do zaimplementowania. Bo wystarczy nam na przykład jedna aplikacja serwerowa, prosta baza danych i to jest wszystko. Natomiast jeżeli rozwijamy jakieś oprogramowanie, które już ma klientów i załóżmy ma tych klientów milion albo dziesięć milionów, to zupełnie inaczej będziemy projektować daną funkcjonalność, ponieważ takim jedną prostą aplikacją serwerową i prostą bazą danych nie będziemy na przykład w stanie obsłużyć takiej ilości zapytań czy takiej ilości klientów. I to jest bardzo ważny tutaj czynnik, ponieważ tu ten czas może się bardzo różnić. Oczywiście im większy stopień skomplikowania tego rozwiązania, no to na ten zespoły, ponieważ możemy sobie wyobrazić, że mamy zespół, który zajmuje się aplikacją backendową, zespół, który zajmuje się aplikacjami mobilnymi i osobny zespół, który zajmuje się aplikacją internetową, to wtedy przechodzimy już do tej fazy implementacji, czyli już faktycznie pisania konkretnych funkcjonalności. I te funkcjonalności oczywiście piszemy też na podstawie wymagań biznesowych oraz tego, co zostało zaprojektowane przez U X designerów właśnie z biznesem, czyli musimy dokładnie wiedzieć, co użytkownik chce osiągnąć, żeby odpowiednio mu tą funkcjonalność dostarczyć. I tutaj też mamy, możemy podzielić to na dwie części, ponieważ wszystkie osoby zaangażowane w pracę nad interfejsem użytkownika, czyli mówimy na przykład o frontend developerach, czyli osobach, które zajmują się pisaniem aplikacji internetowych, na przykład programistów aplikacji mobilnych, czy mobile developerów, oni bardzo blisko będą tutaj współpracować z U X czy U I designerem, ponieważ oni przenoszą ten koncept gra- graficzny do kodu, czyli do implementacji na telefon czy tam na stronę internetową. Więc ta op- kooperacja jest tutaj bardzo bliska, tu dzieją się, dzieje się najwięcej dyskusji pomiędzy tymi osobami. Natomiast zespół czy osoba odpowiedzialna za aplikację backendową, ona skupia się na troszeczkę innych rzeczach. Ona nie przenosi bezpośrednio tej szaty graficznej i tak dalej. Ona skupia się na tym, żeby obsłużyć odpowiednio to, co użytkownik chce zrobić, ale od tej strony takiej, której użytkownik nie widzi, czyli musi zapisać te dane gdzieś, odpowiednio odczytać, umożliwić logowanie, umożliwić rejestrację, na przykład wysłać maila i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystko to, co jest jakby schowane pod powierzchnią. I tutaj najczęściej te osoby czy te zespoły skupia-, skupiają się na rozmowach i na dyskusjach z y, tą stroną e, programistów frontendowych, czy tam mobile e, programistów, ponieważ to między nimi dochodzi do tej kooperacji. To, to właśnie frontend deweloperzy mówią, hej, ja taką akcję tu wywołam, potrzebuję zapisać na przykład takie informacje do bazy danych, a potem w taki sposób odczytać. Oczywiście nadal bazują na tych em, wytycznych biznesowych, żeby potwierdzić, że faktycznie to, to działa tak, jak powinno. Natomiast tak jak widzicie tutaj mamy te pewne dwa poziomy, które skupiają się na troszeczkę innych aspektach. Przechodzimy teraz dalej. Kolejnym etapem jest już faktycznie implementacja, czyli już piszemy sobie, piszemy, piszemy ten kod i ten kod oczywiście zawsze pisany jest w pewnych grupach, to znaczy dzielimy sobie tą naszą całą funkcjonalność, czyli wyobraźcie sobie, że mamy tą aplikację prostą, mobilną, żeby to łatwo było wytłumaczyć, która zapisuje pewne elementy do bazy i odczytuje i ma możliwość zarejestrowania się i zalogowania, więc to jest taka super prosta aplikacja. Więc jeżeli to jest cały nasz zakres tego, co powinniśmy po-, y, przygotować, to staramy się to podzielić na mniejsze kawałki. Oczywiście to już też robi biznes analityk i przygotowuje to w nam, nam w mniejszych porcjach. Tak samo my dzielimy to technicznie. Czyli dzieląc to technicznie możemy popatrzeć na to tak. Ok, w pierwszym kroku w ogóle co my musimy zrobić, to musimy e, zainicjalizować tą naszą architek- infrastrukturę, czyli na przykład stworzyć bazę danych, umożliwić, e, stworzyć w ogóle aplikację taką totalnie pustą, stworzyć prostą stronę internetową, też na której nic jeszcze nie ma i odpowiednio uruchomić to na serwerach, żeby powiedzmy to już gdzieś działało, tak? No jeżeli pracujemy w zespole, no to nie możemy uruchamiać tego lokalnie u siebie na komputerach, tylko gdzieś uruchamiamy to na serwerze, czy tak zwanej chmurze, czyli właśnie na przykład Amazon A W S, czy Azure, czy Google Cloud, czy gdziekolwiek indziej, tam gdzie cały zespół będzie miał do tego dostęp. Więc to jest jakby pierwszy krok najczęściej.
Kolejnym krokiem jest stworzenie właśnie, to już się jakby wiąże z tym pierwszym, stworzenie repozytoriów, odpalenie tego wszystkiego i tak dalej. Natomiast kolejny krok to próba implementacji, czyli próba dostarczenia już jakichś małych funkcjonalności. Nie dałoby się dostarczyć wszystkiego naraz i sprawdzić, ponieważ to by było kompletnie niewydajne, więc oprogramowanie dostarczamy w małych kawałkach. Więc jeżeli sobie rozpatrzymy taką aplikację, to od razu możemy zobaczyć, że w pierwszym kroku jest na przykład logowanie i rejestracja, więc możemy zacząć naszą implementację od tego. Czyli dajemy możliwość zarejestrowania się użytkownikowi, a następnie zalogowania. I to jest jakby mały fragment tej funkcjonalności, który możemy już dostarczyć i przekazać go do kolejnej części w tym łańcuchu, czyli na przykład do testów. Ponieważ bardzo ważny w całym wytwarzaniu oprogramowania, bardzo ważny jest, jest ta pętla, jest ten feedback, czyli dostarczamy małą cząstkę oprogramowania i dostajemy od razu uwagi od klienta, testerów, to działa poprawnie albo to nie działa poprawnie. Gdybyśmy dostarczali całe oprogramowanie naraz, to bardzo ciężko by nam było potem ogarnąć, jeżeli po-, gdzieś popełnilibyśmy błąd, albo na przykład klient zmieniłby zdanie, co też jest bardzo częste. Więc te poprawki wprowadza się na bieżąco. Więc jeżeli dostarczymy już taką małą część oprogramowania, czyli za pomocą aplikacji mobilnej oraz webowej jesteśmy w stanie się zalogować i zobaczyć nawet pustą aplikację, to to już może przejść do kolejnej fazy w tym naszym kroku wytwarzania oprogramowania, czyli dochodzimy do fazy testów. I tutaj wchodzi bardzo kluczowa osoba również w całym tym procesie, a mianowicie tester oprogramowania, czyli osoba, która sprawdza, czy fragment zaimplementowany przez dewelopera tego oprogramowania jest zgodny z tym, co oczekuje faktycznie od nas klient i czy jest zgodny z tym, co na przykład zaprojektował U X, U I designer, jeżeli mówimy tutaj o tej stronie, którą na przykład stronie internetowej czy aplikacji mobilnej, którą widzi użytkownik, tak? Więc to jest osoba, która bierze taką funkcjonalność i sprawdza, czy wszystko działa poprawnie. Oczywiście w dalszych częściach kursu będziemy sobie analizować każdą z tych specjalizacji po kolei, natomiast tu chciałbym, żebyście poznali w ogóle całokształt, jak każda ze specjalizacji ma się do siebie, jeśli chodzi o ten cały łańcuch wytwarzania oprogramowania. Więc taki tester tutaj sprawdza sobie jakie były wymagania klienta, co, jak to powinno działać, to dane oprogramowanie, czyli na przykład to logowanie i rejestracja, i próbuje zrobić wszystko, żeby to po prostu zepsuć, czyli próbuje naśladować użytkownika końcowego i wymyślić jak najwięcej przypadków testowych, żeby sprawdzić, czy dana funkcjonalność zachowuje się poprawnie. Możecie, dam Wam tu bardzo prosty przykład. Jeżeli rejestrujecie się gdzieś do jakiejś aplikacji czy do jakiegoś systemu, no to taki tester musiałby sprawdzić, czy obsługiwan, czy odpowiednio jest sprawdzana długość hasła, czyli na przykład nasz system wymaga, że hasło to minimum siedem znaków i znajduje się tam cyfra, ym, litera duża, mała lub znak specjalny, no to w takim razie tester musi to potwierdzić, czy nie da się zarejestrować konta, gdzie na przykład tej, tej dużej litery brakuje, więc wszelkiego rodzaju takie testy y, sprawdzające tester wykonuje. Dodatkowo oczywiście patrzy też pod kątem, czy zgadza się to z U X i U I designem oraz czy faktycznie na przykład potem dostanie maila z potwierdzeniem, czy, czy uda mu się zalogować i tak dalej. Czyli wszystkie możliwe przypadki. Jeżeli cokolwiek się nie zgadza z tym, co tester oczekuje, to ta funkcjonalność wraca z powrotem do dewelopera, czyli do programistów, którzy muszą nanieść poprawki. I te poprawki nanoszone są i znowu wysyłane to jest do działu, czy tam do testera, czy działu testera, wszystko zależy oczywiście od firmy. Tutaj występuje pętla, pod, taka pętla, która się kręci w kółko, ponieważ tych zwrotów i poprawek może być naprawdę dużo i w momencie, gdy tester daje zielone światło, czyli mówi to działa poprawnie, możemy również to już dostarczyć klientowi. Czyli jeżeli nawet ta aplikacja nie jest gotowa w pełni, to już możemy poinformować naszego klienta, hej, zobacz, tutaj mamy już skończony kawałek funkcjonalności, możesz zobaczyć, jak to działa, sprawdzić. My w tym czasie już oczywiście zajmujemy się kolejnymi funkcjonalnościami, natomiast klient szybko widzi, że już faktycznie jakiś efekt tych prac nastąpił, może to sprawdzić, zobaczyć, czy jego w ogóle koncepcja, od której wyszedł, jest prawidłowa i czy nie wymagane, czy nie wymagane są jeszcze jakieś zmiany, co często się również zdarza, ponieważ bardzo ciężko do przodu jest przewidzieć całą funkcjonalność, więc te zmiany też są wprowadzane potem na bieżąco po feedbacku naszych klientów czy naszego klienta. I tutaj teoretycznie proces się kończy. Oczywiście wracamy dalej do naszej pętelki, ponieważ jeżeli dostarczyliśmy kawałek funkcjonalności, no to dostarczamy potem kolejne, tak? Czyli dobudowujemy, aż nie dojdziemy do końca. Natomiast w dzisiejszym świecie również ten proces wytwarzania oprogramowania bardzo się zmienił. I różnica jest znacząca w porównaniu, jeżeli wzięlibyśmy sobie na przykład, nie wiem, dwadzieścia lat temu, jak to wyglądało. Ponieważ kiedyś było tak, że oprogramowanie dostarczało się na przykład na płytkach, kasetach czy czymkolwiek innym i to było oprogramowanie zamknięte, w szczególności gdy jeszcze nie było dostępu do internetu albo nie każdy miał dostęp do internetu. Kupowało się pewną na przykład płytkę z oprogramowaniem i na niej się pracowało. Jeżeli Um, chciało się kupić, nie wiem, nową wersję albo kolejną wersję tego oprogramowania, no to trzeba było kupić kolejną, kolejny produkt, kolejną płytkę na przykład, tak? Więc jeżeli taki zespół pracował nad danym oprogramowaniem, to w pewnym momencie, gdy stwierdzali, że wszystko działa, wypalali to na płytkę i tu kończyło się rozwijanie tego oprogramowania, potem mogli zaczynać pracę nad kolejną wersją. Natomiast w dzisiejszym świecie, w dobie internetu i w tym, jak faktycznie rozwija się systemy, ten mechanizm kompletnie się zmienił, ponieważ ta pętla jest nieskończona wytwarzania oprogramowania. To znaczy najczęściej oprogram- y, dodatki, czyli te wszystkie nowe funkcjonalności, dostarczane są na bieżąco użytkownikom. Czyli nawet jeżeli skończymy tą pętlę, to po prostu instalujemy nową wersję tego oprogramowania na serwerze, czyli użytkownik będzie w stanie od razu zalogować się na stronę internetową, zobaczy nową wersję albo ściągnąć aktualizację aplikacji mobilnej i tak dalej. Więc ten, to oprogramowanie, te produkty są rozwijane na bieżąco, cały czas. Więc nawet jeżeli kończymy jedną funkcjonalność, to klient za chwilę przychodzi i mówi, chciałbym dodać kolejną funkcjonalność, tak? Albo pracuje się nawet nad dwoma funkcjonalnościami czy trzema w jednym czasie. I ten proces jest po prostu ciągły, on się kręci i nigdy się nie kończy, ponieważ zobaczcie na przykład taki Facebook, który rozwijany jest od tylu lat i jego rozwój się nie kończy. I tak jest z wieloma, z większością tak naprawdę produktów na rynku, że one są po prostu rozwijane w nieskończoność przez dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat i tak naprawdę nie wiemy jeszcze jak długo. Dlatego ten proces się zamyka i kręci cały czas w kółeczko. Więc tak wygląda obecnie najczęściej oczywiście proces wytwarzania oprogramowania. Wszystko zależy od firmy, gdzie traficie, bo zawsze na to trzeba brać, trzeba to zawsze brać pod uwagę. Natomiast wydaje mi się, że przedstawiłem Wam ten najczęstszy mechanizm, który spotkacie w większości tak naprawdę firm, więc teraz będziecie w stanie zrozumieć w ogóle, je-, jeśli ktoś Was zapyta, jak wygląda taki proces, więc jeżeli pójdziecie do pierwszej pracy, to również będziecie w stanie się odnaleźć w swojej pozycji. Niezależnie czy wybierzecie programistę czy testera, to przynajmniej powinniście zrozumieć, jaka jest Wasza rola w tym całym procesie. Dzięki Wam za tą lekcję i widzimy się za chwilę w kolejnej, także do zobaczenia.